M jak miłość, to się wydarzy w odcinkach 1891 i 1892. Co wydarzy się pomiędzy Martyną i Jakubem? Kto trafi do aresztu? Prezentujemy szczegółowe streszczenia odcinków 1891 i 1892 M jak miłość, które ukażą się 24 i 25 listopada. M jak miłość 1891 streszczenie odcinka 24 listopada. Streszczenie 1891 odcinka M jak miłość prezentuje się następująco. Martyna zrywa nagle kontakt z Jakubem. Jest naprawdę na niego wściekła, bo przyjaciel odrzucił jej zaloty w dniu ślubu Marcina. Dorota nadal przebywa po operacji w klinice, gdzie zaprzyjaźnia się z małym Frankiem, któremu decyduje się pomóc. Tymczasem ojczym chłopaka zjawia się nagle na oddziale i brutalnie atakuje Anetę oraz Olka, wyładowując w ten sposób na obojgu swoją wściekłość za to, że lekarka nasłała na niego policję. A gdy o problemie Chodakowskich dowiaduje się Wójcik, postanawia interweniować. Tymczasem Kasia odkrywa, że Mariusz stał się o nią chorobliwie zazdrosny. M jak miłość 1891, o której oglądać? 1891 odcinek M jak miłość zostanie wyemitowany w poniedziałek 24 listopada 2025 roku, o godzina 20:55, na antenie TV Scoop 2 M jak miłość 1892 streszczenie odcinka, 25 listopada. Streszczenie 1892 odcinka M jak miłość prezentuje się następująco. Baczewski zgłasza na policji, że Magda zdefraudowała pieniądze, które przekazał fundacji. Budzyńska trafia przez to do aresztu, ku przerażeniu męża oraz przyjaciół. Mateusz wybiera się z Jankiem, Majką oraz Matyldą na wycieczkę do Kawkowa, gdzie studenci mają nadzieję rozwikłać do końca tajemnicę rodziny Winiarów i odnaleźć Michała, przyrodniego brata Janka. Anita coraz bardziej martwi się o swoją matkę, która nagle zniknęła, podejrzewając, że Anna cierpi na chorobę Alzheimera. Kamil zaś próbuje seniorkę po cichu odnaleźć, w tajemnicy przed ukochaną. M jak miłość 1892, o której oglądać? 1892 odcinek M jak miłość zostanie wyemitowany we wtorek 25 listopada 2025 roku, o godzina 20:55, na antenie TV Scoop 2 M jak miłość, gwiazdy hitu TVP. Przez M jak miłość przetacza się cały zastęp aktorów i aktorek, a w każdym odcinku skupiamy się na wyłącznie kilku wątkach, stąd wielu odtwórców głównych ról nie widnieje na naszych ekranach nawet przez kilka tygodni. Obecnie w M jak miłość występują przede wszystkim.